Dobry wieczór. Za siedmioma górami,
Za siedmioma lasami,
za krajową siódemką żyła sobie sierota.
Właściwie sierotka, sierotka Marysia.
Nie mylić z sierotki Marek.
Chłopcy, proszę do mnie. Dzień dobry, moje krasnoludki. Dzień dobry, Marysiu! Brawo. No jak tam? Kochacie swoją sierotkę?
Tak! Szczerze mówiąc, bardziej lubię krasnoludki.
Dobrze. No to mi powiedzcie, co to dzisiaj krasnoludki robiły?
No to ja dzisiaj cały dzień zbierałem poziomki do y, ko koszyczka.
Do dzbanuszka?
Tak, na kompot.
A, no tak. A ja dzisiaj zbierałem mak. Też na kompot.
A ja, a ja, Marysiu, zbierałem grzyby w lesie.
Pięknie.
I co, masz już jakieś halucynacje?
Tak, wydaje mi się, że mam metr dziewięćdziesiąt wzrostu.
A ja, a ja dzisiaj rano zbierałem w lesie sarnie bobki.
O, na co?
Na kupę.
A ty, Rafałku, co robiłeś?
<laughs> A ja cały dzień spałem.
Cały dzień to co robiłeś w nocy?
Całą noc słuchałem Radia Marysia.
A propos, a propos, znalazłem dziś w lesie ślicznego rydzyka.
O!
A, a, ja, a ja w lesie spotkałem taką starą jędzę i dała mi jabłko dla Marysi.
O!
Tak.
Jest!
Nie, nie.
Jest!
Na zdrowie, tak. Na zdrowie.
Ale się wgryzła.
O!
Ojej! Ojej!
Nareszcie!
Zemdlała!
Zemdlała?
A nie! Gorzej!
Nie żyje!
Nie!
Ale cia!
To jabłko było zatrute. Tak to jest, jak się nie myje owoców.
O!
Tak.
Słuchajcie, żeby ożyła, musi ją pocałować prawdziwy książę!
Ale, ale, ale...
To idźcie go poszukać, a ja jej tutaj popilnuję.
O, dobrze. Przodem, panowie, przodem.
Ty przodem.
Idźcie, idźcie.
W poszukiwaniu księcia krasnoludki pojechały do Warszawy.
Ale żaden tamtejszy książę nie chciał pocałować królewny.
Niemożliwe do zaakceptowania.
Nie może być tak.
Nie będzie potrzeby.
Teraz nie.
Zgody nie będzie.
Był co prawda jeden, który się zgodził.
Jesteśmy za.
Ale jego z kolei krasnoludki nie chciały.
Minął miesiąc bezowocnych poszukiwań.
Minął miesiąc bezowocnych poszukiwań, a księcia jak nie było, tak nie ma.
Ale nie, ale nie, ale nie! Mam księcia!
Co? Co, to ma być książę?
Oczywiście.
To mi bardziej wygląda jak jakiś estradowy wycieruch.
Sprawdzimy go!
Jak?
Położymy mu pod materac ziarenko grochu. Jak się wyśpi, to znaczy, że to nie jest książę. Lepiej, żeby się nie wyspał.
Ziarenko grochu? No spójrzcie na niego! Podłóżmy mu dynię!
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 Dynię, dynię! Chodź, książę, pokażę ci, gdzie będziesz spał. Chodź.
Wal, Walduś. Ja pokażę. No.
Mi, minęła noc.
No, no, no i co, i co?
Jak? Wyspałeś się, chłopcze?
Całą noc nie zmrużyłem oka.
A więc to jest prawdziwy książę. Uwierała cię dynia, co?
Nie, za ścianą ktoś cały czas słuchał radia bardzo głośno.
Dobra, dobra, nie gadaj, całuj ją i obudź.
Całuj ją!
Całuj, całuj, całuj.
Całuj!
Całuj no!
No całuj ją, no!
Całuj.
Całuj, całuj, całuj. Całuj może być.
Fu, facet całuje kobietę.
Żyje!
Marysia ożyła i już następnego dnia poślubiła księcia.
A za osiem miesięcy urodził im się piękny...
Jak to za, jak to za osiem miesięcy?
No to!